Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Frontiers. Zostały nam do zdobycia jeszcze dwa szmaragdy chaosu plus jeden finałowy, który zawsze się zdobywa na Tytanie, zawsze jeden ostatni jest na Tytanie. A także widzę, że nowy poziom w cyberprzestrzeni pojawił mi się na kompasie, więc zmierzajmy mniej więcej orientacyjnie w tamtą stronę, jak najbardziej okrętną drogą, która <laughs> ostatecznie kończy się wyprawą w zupełnie drugą stronę. No cóż, Sonic Frontiers. I akurat trafiliśmy na jednego z moich ulubionych bossów w tej grze, czyli Sumo. Jest to boss banalny, ale za to bardzo efekciarski. Musimy zrobić kółeczko, tylko że troszkę te kółeczka mi nie wychodzą podczas boostowania. Otóż niby teoretycznie można sobie ustawić sterowanie, że z jaką prędkością jesteśmy w stanie skręcać, kiedy boostujemy. Jednakże najlepiej jest ustawić jak najszybsze skręcanie podczas boostowania, dlatego że wtedy po prostu łatwiej jest robić kółeczka z cyberokręgiem, bo można wtedy je robić podczas boostowania, a w przeciwnym razie no to właśnie tak troszkę nie wychodzi. To był właśnie trochę mój błąd, nagrywałem to trochę wcześniej, jeszcze zanim wiedziałem, że najlepiej jest po prostu ustawić na jak najbardziej czułe sterowanie. Wydaje mi się, że wtedy gra się najlepiej i nie ma takiego oporu. O, na przykład teraz zrobiłem to bez boostowania i nie miałem tego problemu, że mi nagle skończył się ogon tego promienia. Po walnięciu w sumo i odbijaniu się właśnie, podoba mi się, jaki efekciarski jest boss. Te, po prostu te lasery bardzo mi się kojarzą z Wispem Laser. Laser z Sonic Colors. Bardzo mi się kojarzy, pomimo że tutaj akurat nie ma Wispów właśnie. Wispy, nie ma tutaj Wispów. Jest to pierwsza główna gra z serii. Nie liczę tutaj Sonic Manii, bo też nie do końca wiadomo jak to liczyć, w której nie ma Wispów od czasu Sonic Colors. Sonic Colors miał Wispy, Sonic Generations tylko w Planet Wisp, ale Wispy były. Potem Sonic Cross World Wispów było pełno, Sonic Frontiers Wispy były jako specjalne wzmocnienie do Wisponów. No więc były. A tutaj nie ma. Jedynie zostaje odbijanie się prosto w tego bossa zwanego Sumo. Jestem pod wrażeniem tego, ile urozmaicenia jest w tej grze z bossami. Generalnie to boostowe Soniki często miały ten problem, że bossy generalnie to często były trochę na jedno kopyto, może poza Sonic Generations. Że bardzo często to było po prostu biegnięcie za czymś albo walka z czymś na dwuwymiarowej arenie, trochę w stylu klasyków. Natomiast tutaj jest naprawdę dość sporo urozmaicenia i te bossy są bardzo trójwymiarowe. Czy jest jakiś dwuwymiarowy boss? Nie przypominam sobie. No, może w których troszkę więcej grindujemy na ostatniej wyspie, ale to też takie trochę nie do końca dwa D. Jestem trochę zadziwiony, jak dobrze działa sterowanie w tej grze, dlatego że Sonic porusza się z taką dużą prędkością, a jednak trafienie w te malutkie kwadraciki, tylko minimalnie większe od Sonika, są bardzo łatwe do trafienia. I to naprawdę mnie aż dziwi, że to jest takie proste. Że to po prostu, no, działa, co jest dosyć nietypowe jak na taką szybką grę, w której jeszcze dodatkowo mamy trochę bezwładności. Nie wiem, czy to może kwestia mojej praktyki, czy może, no, Po prostu takie dobre sterowanie. Bo serio, spodziewałbym się, że normalnie w tego typu grze te kwadraciki będą znacznie większe. Pamiętam, jak pokazali jedne z pierwszych gameplayów Sonic Frontiers i tam pokazywali, w jaki sposób Sonic niszczy skrzynki, tak jak teraz tutaj, że Sonic telekinetycznymi <laughs> mocami niszczy skrzynki nawet bez dotykania ich. I tak sobie myślę, że to raczej była dobra decyzja ze strony twórców. Dzięki temu przynajmniej niszczenie tych skrzynek nie jest upierdliwe, tylko po prostu stoimy sobie blisko skrzynki, atakujemy i mamy pewność, że na pewno nam się uda ją zniszczyć. No, można byłoby zrobić na przykład, bo Sonic jest taki dosyć malutki i że tą pięść ma taką dosyć krótką, więc musi się ustawić precyzyjnie przy skrzynce i ma bardzo mały hitbox, co może by wyglądało bardziej realistycznie, ale na pewno by niezbyt dobrze wpływało na flow tej gry. Akurat flow tej gry to jest coś, co moim zdaniem bardzo dobrze wychodzi. A przynajmniej jak się gram. Podczas nagrywania może być troszkę inaczej, nie wiem jak podczas oglądania, właściwie to trochę mnie ciekawi, jak z waszej perspektywy to może wyglądać, biorąc pod uwagę, że większość gry to po prostu jest bieganie po takich losowo zawieszonych w przestrzeni platformach. W tym poziomie w cyberprzestrzeni, który jest skopiowany żywcem z pierwszego aktu Sky Sanctuary Sonic Generations, bardzo mi się kojarzy muzycznie z Titanic Tower z fanowskiej gry Sonic Before the Sequel, którą swoją drogą bardzo wam polecam, jest za darmo. Mogę zrobić trochę komplikacji ze względu na to, że gra wymaga pluginu Flasha do Internet Explorera, czyli Flash martwy, Internet Explorer martwy. No ale gra bardzo warta polecenia. Nawet nagrałem let's play, jakby co, więc możecie sobie wyłączyć cutscenki w grze, a potem <laughs> obejrzeć na moim kanale. I ta muzyka, no po prostu zupełnie żywcem jakbym słyszał Titanic Tower. No po prostu bardzo podobna. Jak grałem w to, to próbowałem sobie skojarzyć. Skąd ja znam ten utwór? No przecież to jest zupełnie oryginalna muzyka, w przeciwieństwie do całej reszty wszystkiego, co tutaj jest w poziomach cyberprzestrzeni. To czemu brzmi tak znajomo? Czemu brzmi tak podobnie do Titanic Tower? I nie wiem, wydaje mi się, że to trochę zbieg okoliczności, no ale i tak, ta muzyka jest strasznie przeraźliwie podobna. Tutaj ten moment jest dosyć wredny ze względu na to trochę, jak działa boostowanie w tej grze, dlatego że jeśli robimy boost w powietrzu, to wtedy ten boost nie jest kontynuowany, kiedy wylądujemy, natomiast tutaj koniecznie musimy boostować na ziemi. Więc jeśli to zrobimy źle, wylądujemy, to jest szansa, że po prostu nie zdążymy i spadniemy. No cóż, jest dla mnie to trochę stresujące, ale się udało, nabrałem praktyki i przede wszystkim dla spokoju ducha wiem, że dobrze jest wylądować na tamtej stabilnej platformie i dopiero wtedy zacząć boostować. No cóż, boost w tej grze jest po prostu dziwny, wymaga trochę swoich przyzwyczajeń, ale najfajniejsze jest to, że jest po prostu zbagowany, co zostało zamienione na oficjalną mechanikę, tak zwaną Homing Dash. Chociaż fandom to nazywa Magnet Dash. Na podstawie buga, który pojawił się w Spark the Electric Jester dwa i Spark the Electric Jester trzy.
Który potem specjalnie został zaadoptowany, w trójce specjalnie był zrobiony i w dwójce został tak przerobiony, żeby był łatwiejszy do wykonania, czyli robimy homing attack i dashujemy. No tutaj co prawda w Sonic Frontiers nie ma dashowania, jest boostowanie, ale zasada działania ta sama. Robimy homing attack, boost i pszuuu, lecimy z dużą prędkością, jeśli zrobimy boost, zanim walniemy w przeciwnika. No cóż, to właśnie jest jedno z tych dziwactw boostów w tej grze. Albo to, co mnie zupełnie dziwi, to ten wskaźnik boostu, że ten boost jest niby ograniczony, ale w praktyce jest nieograniczony, bo jeśli chcemy mieć nieskończony boost, to wystarczy po prostu zakręcić sobie, narysując ósemkę i mam nieskończony boost, więc po co to w ogóle jest? Do tego nawet bez nieskończonego boostu jest go tak dużo, że praktycznie nigdy się nie kończy.
I don't care if you're afraid. Those are your people out there.
Hey, Coach, what's with the pep talk?
Mm. With the defenses down, the soldiers are supposed to fall back to a bunker.
Then I'll round up the stragglers and you supervise, Commander.
That sounds... That sounds good.
Mamy tutaj do czynienia z dorosłymi bykami, zaprawionymi w boju żołnierzami. I musimy z nimi zrobić to samo, co z maluchami, które zgubiły się od mamy. No, tylko z tym, że te maluchy są tutaj trochę bardziej perfidne, dlatego że stawiają tutaj eksplodującą kupę, która zostawia dym, który blokuje ekran i zabiera nam czas, pomimo że raczej teoretycznie nie zginiemy. O, teraz ta bomba wybuchła i nic nie widzę. Zupełnie nie widzę, co się dzieje. Nie widzę, gdzie są te koko, które trzeba zepchnąć do Knucklesa. No, traktujemy jak niemowlaki, tak jak tamtej matki na Kronos Island. No i kolejna bomba, znowu nic nie widać i czemu to w ogóle tak wymyślili? Przecież to nawet fajne nie jest, nic nie widać, w ogóle frajdy to nie robi. Zwłaszcza, że tutaj limit czasu jest taki, że wystarczy po prostu poczekać, więc to nawet poziomu trudności nie podnosi. Ech. Jeden maluch się zgubił, no. Gdzie on się podział? Gdzie ten jeden dezerter? A, tutaj się podział. Tutaj się podział. Ruszaj, żołnierzu, ruszaj naprzód, odważnie, prężnie naprzód. Ruszaj do generała Knucklesa, pędź, pędź, pospiesz się, jak tam ten wskaźnik pod zegarkiem mówi. Pędź, jeden zagubiony żołnierzu. No i dobiegł do Knucklesa zapędzony przez niebieskiego jeża z jakiejś rasy, której nie znają. Bo wcześniej w tej wyspie nic takiego się nie pojawiło. A może się pojawiło? Raczej nie.
Is this the place? Yo, Nux!
Sonic, this... this looks like ruins from back home. What if the people of these islands survived and resettled on Angel Island?
That'd make this pretty important. That's not a good sound. Oh, whoa!
They're going to assault the bunker! I can't... I can't lose this!
We've got this, buddy. I've got your back.
Thank you, Sonic.
I to jest dosyć nietypowe, mamy tutaj drugą minigierkę pod rząd. A mianowicie musimy wykończyć cztery towersy niemal standardowych mechanik ataku. To znaczy niby teoretycznie możemy atakować, ale nie warto tego robić. Po prostu wbiegamy do góry i tupamy. I w ten sposób je pokonujemy. Nie robimy niczego innego, nie próbujemy walczyć od samego dołu, to się nie opłaca. Czekamy, aż tupną, przeskakujemy nad kolcami, biegniemy do góry i tup. Za pierwszym razem jak grałem, to miałem z tym dosyć spore problemy, dlatego że nie wiedziałem o tym tupnięciu, więc próbowałem je normalnie atakować, potem się okazało, że ja mogę tam sobie po prostu wbiec. A potem mogę sobie tupnąć. I się okazało, że to jest naprawdę bardzo proste, tylko trzeba wiedzieć, co robić. Czyli tupać. I eee, kamera mi tu ucieka i dobra, do góry i tup. Pokonane, łatwiutkie, bo wiedziałem, co robić. A jak nie wiedziałem, to serio, było trudne. Tutaj ten limit czasu jest bardzo rygorystyczny moim zdaniem. I tak oto zdobyliśmy przedostatni szmaragd chaosu. Został jeszcze tylko jeden do znalezienia na wyspie.
Tak się postaraliśmy odbudować armię, a tutaj cała zeszła na zawał, no. Dobra, żartuję, tak naprawdę po prostu znalazły spokój ducha. No a co tutaj jest w tej świątyni? Mamy tutaj jedną skrzynkę do wykopania i jest kluczyk. Raczej już mi się za bardzo nie przyda. I tutaj druga skrzynka do wykopania. Jak milutko, pamiątki, akurat dokładnie to, czego bym potrzebował. I akurat jak fajnie. Akurat muszę znaleźć Knucklesa, który jest zaraz obok, więc przynajmniej nie będę musiał latać przez pół wyspy, żeby znajdować pamiątki do Knucklesa, który znajduje się tutaj zaraz obok, na dachu tejże oto świątyni.
Ages ago, my people were wiped out by a cataclysm. I know the Koco faced something similar. It reminds me I'm the last Echidna, that I'm alone.
You may be the last, but you're not alone. You've got us, knucklehead.
I'll admit, I do envy your lifestyle. Freedom to go where you want, when you want.
So do it. Get out there and live a little.
Maybe I could. But first I need to be back to normal. So hurry up and get me back to normal.
Anything to get you away from me.
<laughs>
He helps those he is at odds with. He is quick to make peace. Perhaps... No. I have run the simulations. They are doomed.
Wiecie co? Bardzo lubię tę scenę. Normalnie w serii Sonic raczej tak za bardzo przyjaźni pomiędzy Soniciem i Knucklesem nie było czuć. W przeciwieństwie do tej sceny. Tak jakoś w Sonic Adventure nadal była taka walka między nimi. Co prawda to dlatego, że Knuckles zdawał się wrobić, no ale mimo wszystko to nie były aż takie przyjazne stosunki. Dopiero w Sonic Adventure dwa, ale właściwie to bardziej połączył ich główny cel. W Sonic Heroes, no biegali razem, biegali, ale też nie było czuć takiej przyjaźni. W późniejszych grach też Knucklesa jakoś zbyt wiele nie było, poza tym, że no nie wiem, no tam na urodzinach był. Natomiast tutaj, no po prostu czuć, że Sonic i Knuckles to są przyjaciele, gdzie nadal jest taka męska, twarda <laughs> rywalizacja. Znaczy taka, taka, no, taka braterska bardziej, no, taki... Kradzi ukradł mi szmaragd chaosu, oddawaj no! Dobra, będę musiał odzyskać ten szmaragd chaosu w następnej części. Na razie i trzymajcie się mocno.